Ja nie mogę, zawsze chciałem ten samochód przetestować, więc dziś właściwie jest to taki trochę spontan, ponieważ maszyna dosłownie wczoraj, no licząc od dzisiejszego dnia jak to kręcę, pojawiła się w ofercie dealera samochodów używanych Auto Komfort spod Szczecina z Morzyczyna. Oj, coś mi się wydaje, że długo ona na placu nie postoi, także postanowiłem od razu wziąć ją na teścik, a jest to Dacia Sandero już, kurczę, trzeciej generacji w wersji Stepway. Także chyba takiej topowej, z lekko offroadowym charakterem. Przyjrzymy się tej maszynie z bliska, troszeczkę Wam o niej poopowiadam, zmierzymy ją raceboxem oraz później oczywiście skoczymy na próbę autostradową. 1.0 turbo pod maską z instalacją gazową fabryczną. Także właściwie jest to Dacia Sandero Stepway 1.0 Eco-G. Nie Ali G, Eco-G. Strasznie mi się ta nazwa podoba, no ale wiem, że znajdą się tacy, którzy powiedzą, że nie jest ta nazwa dobra, skoro tutaj jest LPG. No kurczę pieczone, każdy lata na tym, co mu pasuje najbardziej, kwestia kryteriów. Ale według mnie ta konfiguracja Dacia Stepway właśnie z gaziutkiem jest najlepsza, zdecydowanie. Tylko ja nie mam jakichś tam uprzedzeń, jestem normalny, tym bardziej, że instalacja gazowa wychodziła tutaj właśnie w serii z fabryki. W takiej konfiguracji na kanale była już też Dacia Duster, włączymy sobie postojówki, 350 tysięcy wyświetleń prawie aktualnie. Dacia Jogger 170 tysięcy wyświetleń aktualnie. Także Dacia, mimo iż nie są to samochody stworzone na próby autostradowe, to cieszą się zainteresowaniem, no ale pamiętajmy, każdy samochód ma jakąś swoją prędkość maksymalną. W ogóle na wstępie chciałem Wam pokazać reflektory z przodu, które są już chyba w serii LEDowe w tej generacji. Jest to rocznik 2021, końcówka. Ja nie wiem, ale dla mnie ten kształt Lamborghini. Ja to widzę, ja to czuję. A no właśnie, wspomniałem, że mamy tutaj LEDy z przodu. Ogólnie Dacia tej generacji, no tak troszeczkę podrożała względem poprzednich, ale jest oczywiście bezpieczniejsza. Ma sztywniejszą budę, jest znacznie lepiej wyposażona, może być znacznie lepiej wyposażona, ale już nawet z bazowym wyposażeniem mamy tutaj więcej poduszek powietrznych względem poprzednich generacji. Mamy bezpieczniejszy samochód, trochę mniej spartański. Tutaj już taką Dacią całkiem przyjemnie się jeździ nawet. Znaczy wiecie, oczywiście nie ma tutaj nappy w środku, czy tam jakieś podsufitki z Alcantary, ale nie o to tutaj chodzi. Auto według mnie przesympatycznie, fajnie wygląda, przyjemnie. No szczególnie mordeczka, no wielu by chciało dać tutaj Daci buziaczka, no w taką buzię. Ciężko się tutaj przyczepić. Pamiętajmy, że jest to samochód budżetowy. Proszę bardzo, nawet chromy tutaj jakieś. Dacia Stepway, Duma. Ja pierniczę i te lampy tutaj, w ogóle fajny taki teścik, taki jesienny teścik. Lusterka, klamki i tego typu detale są polakierowane w kolorze nadwozia, jednak nie braknie nam tutaj też takich twardych plastików, ale celowo one są tutaj jakby Podoczepiane. Stepway to takie uterenowione Sandero. Ta generacja oparta jest już na nowej płycie podłogowej i wersja Sandero ma większy prześwit o 41 mm jakoś. Proszę, z tyłu również plastiki, nawet tutaj jakieś szare takie. Kamery może nie ma, ale czujniki parkowania już są. Boże, Sandero, ale ona pięknie jakoś tak na ujęciach wychodzi. Nie wiem, czy to kwestia pogody, czy nie wiem, jakoś tak dobrze ten samochód wygląda. Proszę bardzo, relingi. Jak tak popatrzymy, szczególnie na ten przód, na te reflektory, które kojarzą nam się z Lamborghini, na ten lakier, takie prawie głosie. Prawie oczywiście, prawie. To są trochę inne samochody. Lampa z tyłu też wygląda całkiem sympatycznie. Bagażnik raczej taki jak w innych hatchbackach z segmentu B, 328 litrów pojemność. Tutaj mamy jakieś haczyki, gumowa wykładzinka, ale akurat tutaj ona została dodana. No wybaczcie, że za ten syfek, ale auto nie zostało jeszcze nawet przygotowane do sprzedaży. No, ja po prostu wyrwałem z Auto Komfort i tak na szybko tutaj ogarnęliśmy. Koła zapasowego oczywiście tutaj nie ma, bo jest butla LPG. Jakoś, nie wiem, ma 50 litrów pojemność, ale wchodzi tutaj 40 litrów gazu chyba? Nie wiem, jakoś tak. Nawet takiego metalicznego dźwięku nie ma, raczej mechaniczny. Klameczka chodzi delikatnie, w ogóle jest tutaj keyless, proszę, przycisk, ale jest on nam niepotrzebny, ponieważ no Dacia wiadomo, no jest to Renault. Mamy taką kartę i wystarczy, że oddalimy się, samochód nam się sam zamyka. O, proszę. Czy też się przybliżamy i sam nam się otworzy za chwilę. W ogóle Dacia dumnie, ładnie, fajnie. Nie mówcie na Dacię źle. Oczywiście calutki boczek jest twardy. Kanapa, proszę bardzo, materiałówka, ale mamy tutaj dwa rodzaje materiałów. To taki szary i można powiedzieć taka mikro przepitka. Przepitka w ogóle, co ja mówię? Może popitka? Pepitka, moi mili, jak w Porsche, pepitka. Miejsca aż tak tutaj dużo nie ma z tyłu, ale jak siądę sobie tutaj w takim niecnym rozkroku, dwumetrowy petrolhead za dwumetrowym petrolheadem się tutaj jakoś tam zmieszczą. Wiecie, normalny samochód dla normalnych ludzi. No ja nie jestem normalny, jak mam 198 cm wzrostu, izofiksy, podłokietnik, ale nie ma tutaj ani nawiewów, ani trójstrefowej klimatyzacji, czy tam grzanych foteli. Jest wejście 12 V i deska rozdzielcza. Przestrzeń z przodu, miejsce kierownika tego pojazdu. Ej, ta decha naprawdę wygląda sympatycznie. Jak na auto budżetowe jest ok. Zobaczcie, to jest w ogóle materiał. Zresztą przejdziemy do przodu. Oczywiście biała podsufitka. Zobaczcie w ogóle, jakie tutaj są jakieś wgłębienia. A, dobra, rozumiem, o co tutaj chodzi, rozumiem. Ej, w komentarzach wiele osób hejtuje Dacia, że o, to lepiej sobie za taką Sandero kupić na przykład E65 BMW z Albo z V12 dorwać. Ja nie mogę, nie o to w tym samochodzie chodzi. Ktoś kupuje sobie takie Sandero, jeździ sobie bezstresowo, strasznie tanio, serwis jest też tutaj tani, ubezpieczenie, koszt jazdy, jako wozik do przemieszczania się, takiego normalnego, naprawdę ekstra. Tak, siódemka będzie prawdopodobnie miała lepsze wyposażenie oraz lepsze osiągi, o ile będzie sprawna. Też trochę może więcej palić, a jak... Spoko, mechanicznie. A jak spocą nam się w takiej E65 aktywne stabilizatory, tutaj twardo, no tutaj jest mięciutko z przodu i taki dekor, no to oczywiście będzie drożej niż wymiana stabilizatora w takiej Dacii. Chociaż nie wiem, czy wymienia się tutaj stabilizator, prędzej jakieś tam gumki ewentualnie. Proszę bardzo, też Pepita tutaj, Stepway. Ja nie mogę, jakie dywaniki w ogóle z lamówą. Kurczę, ja nie wiem, ale to chyba jakaś wersja jest specjalna chyba, nie wiem, te brązowe wstaweczki. Tutaj jest normalnie materiał, tkaninka z gąbeczką, miękko. Tutaj jednak, no to już twardo, schowek. O, jest, bo jest. Odpalimy sobie, proszę. Kurczę pieczony. Widok z perspektywy kierowcy. Widoczność jest naprawdę spoko. Tak jak wspomniałem, są tutaj czujniki parkowania jak coś na tył. Kierownica normalna, obszyta w skórze. Oczywiście jest to pewnie fejkowa skóra, ale jest przyjemniej. Tempomat, multifunkcja, jakaś taka satynowa wstawka, taka przypominająca aluminium. Liczniki, no już prościej chyba się nie da. No i po środku mamy, proszę bardzo, komputer pokładowy. Średnie LPG. Zwróćcie uwagę, na dole mamy tutaj poziom LPG. Jest na full auto zatankowane, ale gdy przerzucimy sobie na benzynkę, o, chwilkę to musiało potrwać, ale mamy tutaj wskaźnik ilości benzyny. I teraz z powrotem na gaz. O, jest to naprawdę super rozwiązane. Prawie nie było gazu, ale za 100 zł, no to tutaj pełny bak jest. No takie funkcje. Ciekawe, czy domknie. Jest tutaj więcej mocy na gazie niż na benzynie. Dacia prawdopodobnie stosuje dwa osobne programy na dojazdy na benzynie oraz na LPG. No i co? System multimedialny, no to jest taki ekranik, no takie lekkie tutaj trzeszczonko jest, jak się poszarpie, ale tutaj to wszystko jest w miarę spoko. Klimatyzacja automatyczna, jednostrefowa, ale jest. Tutaj jakaś taka półeczka, 12 V. Gałęcjuszek, 6-stopniowy manual. Też taka niby skórka tutaj. Proszę bardzo. No tak to wszystko, tak normalnie chodzi ta skrzynia, jest ok. Elektryczny ręczny, uchwyty na kubki i podłokietnik. Taki trochę nawet miękki on jest. Tutaj jeszcze pod spodem, o, jest schowek. Mamy tutaj tryb eko. Auto wtedy jest po prostu takie zmulone bardziej, no ale mniej kusi nas do wyczynowej, sportowej jazdy, start-stop. Pełen pakiet przycisków, nie ma zaślepek. No dobra, no może tu jest taka zaślepeczka, no. Ale tutaj proszę, LPG, Parktronic, wejście USB tutaj. Tutaj mamy, o, proszę bardzo, Na telefonik uchwyt standard, świetny bajer. Tym bardziej jak widzę, że nie ma tutaj systemu nawigacyjnego, ale smartfon, integracja jakaś tego, no już nie będziemy tutaj grzebać. Jest radio, multimedia, ustaw. No, takie pierdoły. Ma to lekkie lagi oczywiście, ale o, wysoka jasność sobie ustawimy, będzie lepiej widać system. No czekajcie, ustawienia pojazdu na przykład. Co tutaj można zrobić? Dostęp, no cała taka personalizacja. No i tutaj dotykowe przyciski, można tak powiedzieć, do ustawień, domek. No wiadomo, ciszej, głośniej, ale realnie no to tutaj będziemy sobie za pomocą tej manetki, o może z tej perspektywy, tutaj będziemy regulować sobie głośniej, ciszej, zmiana stacji. Jest to bardzo fajne francuskie rozwiązanie, takie by Renault można powiedzieć. Lusterko normalne, bez fotochromu, ale tutaj jakieś już czujniki są, czy to zmierzchu, czy to deszczu. Podsufitka, dwa osobne światełka. Tutaj czujnik, chyba temperatura mi się wydaje, bo mikrofon jest tutaj i pyk. No, podświetlenia akurat tutaj nie ma. I tak mieści się tutaj prawie dwumetrowy petrolhead. Pozycja za kierownicą jest całkiem spoko. Czekajcie, jakbym tutaj się podniósł troszeczkę. O, teraz mi się nawet w takim stepwayu fajniej siedzi, tak wyżej. No to zawsze troszkę miejsca z tyłu byłoby tutaj więcej. Ale tutaj z tyłu troszeczkę tak surowo wygląda, ale jest okej. Nie o to w tym aucie chodzi. Gasimy, zajrzymy jeszcze pod maskę. 1.0 Eco G to tak naprawdę 1.0 TCe, no gdzie tu się otwiera? Ale zwróćcie uwagę, nie ma tutaj żadnej osłony na silniku, wszystko jest na wierzchu. Ale turbina! Naprawdę piękna sprawa. 1.0 turbo, 3 cylindry. I tak, na benzynie ten silnik generuje 90 koni mechanicznych oraz 160 Nm, a na gazie 100 koni mechanicznych oraz 170 Nm. Tego i tego o 10 więcej. Tak jak widzieliście, 6-stopniowa manualna skrzynia biegów. W wersji bez LPG chyba mogliśmy mieć tutaj jeszcze CVT w takiej Dacii. A jak ktoś nie chce benzyny ani LPG, no to zawsze do wyboru był dieselek, osiągi. To tak może przed osiągami masa tego samochodu 1170 kg jakoś. I przyspieszenie do pierwszej setki deklarowane przez producenta to podobno 11,7 sekundy, jak wyszukałem, i to właśnie na gaziutku jest lepiej. A prędkość maksymalna 177 km na godzinę. Ładuję się do środka i przenosimy się pod autostradę. To jesteśmy na miejscu. Soundchecku już przecież robić nie będziemy. Trzy cylinderki, no to Uuu. A może powinienem był soundcheck zrobić? Dobra, już niech będzie jak jest. Ręczny, elektryczny, ręczny. Kasujemy zużycie paliwa i jest ok. Później sobie zobaczymy, ile spali. Na prędkościomierz tutaj cyfrowy ustawiłem. Niestety drugiego telefonu tutaj nie mam, bo się mi rozładował. Także nie zapisze nam się prędkość maksymalna, ale tutaj będzie przecież na raceboxie wskazanie realnej prędkości maksymalnej. Co do przyspieszenia, to muszę tutaj zaznaczyć, że jak zmieniamy szybko biegi, to są tutaj takie softowe skastrowanka, że tak to ujmę. Po prostu jak za szybko zmienimy bieg, no to tutaj obcina nam komputer moc przez chwilę. Tak pewnie, żeby się zabezpieczyć. No jak na razie 80 km na godzinę tutaj ograniczenie. No i nie wiedziałem, jak tutaj wyłączyć kontrolę trakcji. Także przyspieszenie z kontrolą trakcji. No, jest takie pyk, pyk, jak zmieniamy bieg. Jak szybko puścimy sprzęgło, o. No nie jest to samochód na jakiejś świecie wariacji i tak dalej. Piąty bieg jest dość długi, ale jeszcze mamy szósty. Skrzynia jest tutaj naprawdę długa. Szósty bieg jest nad biegiem. No i dobra, tutaj jest pod górę, pod wiatr. Także jest trochę ciężej. W sumie to mógłbym na czwórce chyba przeciągnąć Dacię tutaj, ale nie widzę sensu. Dobra, możemy chwilę odpuścić, damy nawet na szóstkę. No zwróćcie uwagę, 150 km na godzinę, no to mamy 3100, ojejku, 152 obroty. Gdzie tu 177 to już V-max jest, dobra. No i tutaj coś tutaj piknęło, ciekawe co to było. No Dacia, jeszcze pod wiaterek. Ale paka 7 już jest, prawie nie ma przekłamania, może 2 km na godzinę. No i pod wiatr 174 km na godzinę już było. Wiecie co, teraz sprawdzimy sobie prędkości obrotowe, to takie 130 km na godzinę, szósty bieg. A, mógłbym sobie tempomacik normalnie włączyć. To ci kurczę, Petrolhead w Daci. 130 to mamy 2712 obrotów.
110, no to już będzie 2298. Dobra, już nie będziemy kombinować. Puścimy się za tym GLC. Odcinek specjalny. No nie wiem, czy pod wiatr, czy tak. Bardziej tak pod wiatr jest w tą stronę, jak tak ciśniemy. A na odcinku specjalnym to trzeba. Ale czuć tutaj wiatrzysko, no. Nie jest to najmocniejszy samochód na świecie oczywiście, no ale proszę. 177 wpisane, 172 już jest. No to jest w miarę równo. O, drzewa, trochę osłonięta autostrada, no to już maszyna tutaj taka bardziej dynamiczna chyba troszkę nawet. No i dobra. 185 km na godzinę i hamujemy, bo wyprzedzanie. <laughs> Według GPS-u. Jak dla mnie dobrze się taką Dacią jeździ. Wiadomo, nie ma tutaj jakiegoś nie wiadomo jakiego wygłuszenia i tak dalej. Siedzi się tak normalnie, ale mieszczę się tutaj przy 2 metrach, jak tak sobie siedzę. Jest okej. No trochę może te twardsze plastiki takie tutaj są, ale tak ma tutaj być. Myślę, że każdy, kto kupuje taką Dacię, a sporo ich jeździ na naszych polskich drogach i ogólnie jest zainteresowany tymi samochodami, jest świadomy, jaki to jest samochód po prostu. No i dobra, to co? Zrobimy sobie soundcheck, nie wiem, z trójeczki na przykład, albo zwolnimy i wiecie co, z dwójeczki sobie dziabniemy i dzida. Jest kulturalnie, naprawdę cichutko, delikatne jakieś wibracyjki, oczywiście od tego silnika są, ale nie jest to jakieś drastyczne doznanie. Prowadzenie, no jak myślicie, jak się prowadzi taka Dacia Sandero w wersji Stepway jeszcze podniesionej? No nie jest to samochód sportowy, no żeby sobie jakiś do lasku, na rybki pojechać, na przykład na działeczkę, może jakieś bezdroża tak troszeczkę, ale też nie jest to jakaś offroadowa. Ale na przykład w miejscu, gdzie dziś kręciłem, kręci się zawsze sporo wędkarzy, bo jest to zaraz przy Odrze miejsce. Muszę przyznać, starsi panowie z wędkami bardzo tutaj docenili Dacię, podeszli, powiedzieli, że bardzo fajny samochodzik. Piękny. No i dobra, co? Deptamy. Już z czwóreczki. 100-200 raczej tutaj mierzyć nie będziemy. No i teraz jest wiatr w bok, ale później ta autostrada idzie w ten sposób i będzie z wiatrem.
No, także teraz z bocznym 160. Boczny wiatr zawsze nam tutaj też trochę przeszkadza. Nie no, ale Dacia daje radę. Wprawdzie już trochę puchnięcie jest, ale wciąż się powoli napędzamy. No i 177 wpisane i mamy 177 km na godzinę według GPS-u. I teraz ile ugramy, to nasze. <laughs> Będzie dobrze, będzie dobrze. Byle nie było dziś żadnych, żadnych mistrzów lewego pasa. Tutaj lekko cień aerodynamiczny za ciężarówką. Dobra. 184, 185 za chwilkę. Chwileczkę, czyżby to był jakiś kagańczyk? No. 187,5 km na godzinę według GPS-u. Mi się wydaje, że to jest kaganiec, wiecie? Dobra, coś tutaj nie ma już warunków, by się jakoś mocniej bujnąć. No chce się rozpędzić i albo ktoś wyprzedzać zaczyna, albo coś się dzieje na drodze. No trudno. 187,5 kilometra na godzinę według GPS-u było. I mam nadzieję, że ta maszyna, jak i ten cały test wam się wszystko niesamowicie podobało. Także co? Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się.